Cześć i czołem, witam Was w kolejnym odcinku z gierki TubeStar. No to dzisiaj sobie zaczynamy od nakręcenia filmu. No to weźmy kategorię vlog i weźmy sobie sorry, że nie nagrywałem. Okej. Poczekajcie sekundę, zamknę u siebie drzwi w pokoju. Już jestem. Jakie wideo może być? Może weźmy powyżej prawa, żeby nam nie zabanowali tego filmu. Okej, nieopublikowane filmy. Sorry, że nie nagrywałem. Pralka, idealnie. Jak tam będzie? Uch, kijowo. Dobra, może nagrajmy sobie kolejny odcinek. Weźmy sobie... O, vlogowy. Dobra. To weźmy sobie na przykład... Chwilę, chwilę. O! Albo nie. Weźmy sobie Mythbustera. Mythbuster. Dobra. Powyżej prawo. Weźmy, od razu nagrajmy sobie jakieś jeszcze może Minecraft Hero. Minecraft bohater. Okej. I weźmy sobie, dodajmy zadania. Tak, jeszcze ten. Tak. Odwołano rozszerzenie do autorskich. Nie wiem, co znaczy rozszerzenie, szczerze mówiąc. Dobra, menadżer Minecraft Hero. Nie to Hero. O! Idealnie i Mythbuster. Odcinek 1. Nie zupełnie te odcinki, ale dobra. O, widzę, Mythbuster cieszy się większą populacją niż Minecraft Hero.
Zobaczcie komentarz. Super pomyśl na serię. Dzisiaj o 18 Blue vs Mandzio, ziomeczki. Wywodzę. O, nie wiem. Dobra, może nagramy znowu jakiś, wiecie co, teledysk. O, to nie jest. No i wiecie co, 4 godzinki. Dobra, teledysk. I nagramy sobie. O! Ona tańczy dla mnie. O. Aj, dopnijmy sobie. Zapłacimy za to. Powyżej prawa. O. Okej. O, to, o. Myślę, że to tak, to nam pomoże się wybić. Koszt twojego życia wzrósł. Gospodarka upada. 400 dni bycia youtuberem za nami. Nagrałem może jakiś kolejny film. Zobaczmy, w jakim top Tube Star jesteśmy. Jesteśmy nadal w pierwszym tierze. Kurde. Może nagramy sobie. O! Może. Ops, 5 sposobów na karton. Weźmy jakiś kanał 5 sposobów na. Polecam. Dobra, zobaczmy. Nie ma naprawdę jakiegoś innego. Naprawdę. O Boż. Co trzeba się cofnąć na maksa. Na Dzień Matki. O! Może nie o to chodziło, ale... Ile wyświetleń?
Dobra, ładnie. Zobaczmy sobie, co można tutaj zrobić jeszcze, jakie filmiki, które w wcześniejszych dniach się podobały widzom. Okej. Chwileczkę. Dobra. Może nagrajmy sobie filmik. To jest mój piórnik. O, brawo ja. Dobra. Powyżej prawa wszystkie dajemy tak, żeby nam nie banowali ich. To jest mój piórnik. O! To jest idealna miniaturka. Zobaczmy parę dni w przód, jak to ładnie się rozrośnie. Jej, what? 200 dolarów w konkursie piękności. Te komedie, które myślałam, że które będą miał, które myślałam, że odniosą sukces. No kiepsko, kiepsko z nimi. Kto mnie zapisuje w ogóle do tych konkursów piękności? 450 dni? Słabo, o Boże. Zobaczmy. Dobra, nie rozumiem tych komentarzy. <laughs> Dobra. Kolejny. Może. Komedię, o. Śmieszne wypadki. Powyżej prawa. What? <laughs> Nie, to już będzie lepsze.
Już ma komentarze. Dobra, nie będziemy czytać. No co ty nie powiesz? Dobra, może coś postudiujmy. Technologia uznania autorstwa wideo 1. A, walnijmy to sobie. To dodaj jeszcze zadanie, studiuj. Analiza jakości, co mi tam. Dodaj zadanie. A postudiujemy sobie w tych kilku dniach. Dodaj zadanie. To ja mam kasa. Kasę mamy jak lód, szczerze mówiąc. Klikam. O Boże. Mogę już coś studiować? Mogę jeszcze. To studiujemy. Jak mogę. Jej gospodarka upada. No świetnie, szczerze mówiąc. Dobra, odcinek nagrywa się już 10 minut równiutko. To jakieś 15-12 minut będzie trwał. A, dobra. Produkcja i koniec. Mam jeszcze jakieś dostępne studia? Nie. No trudno. Dobra. Na dzisiaj sobie tyle będzie. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. No i trzymajcie się. Cześć.